Gdynia jest miastem otwartym na, na świat, jest oknem na świat polski, ale również jest gościnna dla przedstawicieli innych narodowości. W związku z tym w dniu dzisiejszym odbędą się pierwsze morskie regaty konsuli. W Trójmieście mamy bardzo dużo przedstawicieli dyplomatycznych różnych państw. Rywalizacja się będzie toczyła na jednostkach B A L dwadzieścia trzy. Są to jachty wyczarterowane z Narodowego Centrum Żeglarstwa.
Jestem konsulem honorowym Republiki Malty w Gdyni. No, warunki pogodowe były bardzo zmienne, także wymagały dużego wyczucia wiatru, bo raz wiało, raz nie wiało, ale dzięki naszej załodze, Maćkowi Sternikowi i Kubie, e, no, byliśmy najlepsi w wyczuciu tego wiatru i warunków e, panujących na wodzie.
Inicjatywa super, Gdynia zasługuje na to, żeby właśnie takie morskie imprezy przeprowadzać. Gratulowałem właśnie już wielokrotnie pomysłu. Pierwsze zawody, pierwszy raz zobaczyłem, jak to jest w rywalizacji i najpierw prowadziliśmy, potem spadliśmy na trzecie miejsce, a tak naprawdę rządził wiatr i więc ten wiatr raz był, raz go nie było. Dla mnie rzecz niepojęta. Nasz skipper nam tłumaczył właśnie, gdzie ten wiatr jest, tam dopływaliśmy, rzeczywiście on tam był. Także dla mnie dobre doświadczenia.
Byliśmy w sumie jedyną załogą, czyli Szwecja, gdzie były cztery osoby, z tego połowa to były kobiety. Wielka radość, że mogliśmy poznać żeglarzy ze Związku Żeglarskiego naszego Pomorskiego. Te wydarzenie, jakim są pierwsze morskie regaty konsulów, rozwiną się i że w przyszłym roku będzie to jeszcze większe wydarzenie na, można powiedzieć, już skalę też i naszego kraju. Może przyjadą konsulowie, którzy morza nie mają, ale ćwiczą czy trenują na jeziorach.
Województwo pomorskie stawia na żeglarstwo. To nie tylko turystyka, to nie tylko wypoczynek, ale dzisiaj mieliśmy próbkę fantastycznej rywalizacji. Dzisiaj gościła nas nowa marina w basenie prezydenta. Miejsce, które za chwilę będzie jednym z istotnych takich punktów, gdzie żeglarstwo będzie kwitnąć. Cieszymy się z tego. Po raz pierwszy widzimy tak poważną inwestycję na naszym wybrzeżu.